Cześć wszystkim, Paweł z tej strony. Jest to kolejny dzień, w którym będziemy grać w grę. Tylko tym razem gra się nazywa Lucky Jack. No cóż, zaczynamy. Na razie mam takie małe wygrane, patrzcie. Mam siedem dwadzieścia, ale wiecie co? Możemy trochę powiększyć ten zakład do czterech złotych, albo nawet do pięciu złotych. No i zaczynamy. Ciekawe, ile nam to przyniesie, jaki będzie z tego zysk. Na razie robię czwarty zakład, ale niestety jeszcze nic nie wygrałem. No i mamy cztery złote. No dawaj tego bonusa. No niestety nie. Mało brakowało. Musimy mieć cały zestaw tych bonusów, czyli trzy symboli. No i cztery złote na plusie. To może jednak kupimy te darmowe kręcenia, co? Bo widzicie, że trudno z nimi jest. Możemy je kupić i być może coś z tego wygramy. No i proszę bardzo, jest Big Win. Ile? czterdzieści złotych. No jest mało, ale... ale dziękuję. trzynaście złotych. No dawaj, że jakąś tam większą kwotę, no co ty? pięć złotych. No być może teraz złapiemy darmowe kręcenie, patrzcie. Być może jednak, no znowu były na górze te spiny, ale znowu je nie otrzymaliśmy. No jak widzicie, na tą chwilę to słabo idzie, a być może teraz będzie bonus. Proszę bardzo, jest gra bonusowa. Okej. Zaczyna się gra bonusowa. Ciekawe, co to, co to za taka gra. Aha. Okej, co musimy zrobić? Yy... Okej, zaczynamy. X trzy mamy. Zostały nam jeszcze trzy kręcenia chyba. No, pusty jest obrót. Znowu X trzy, patrzcie. I dawaj coś jeszcze nam. X dwa, X trzy. Coś tu się dzieje, patrzcie. No i ostatni spin. Mamy ostatni spin i niestety nic nie wygraliśmy. Czyli w sumie wygraliśmy sto dwadzieścia złotych. Super. Jakbyście również chcieli przetestować tą grę, myślałem, że będzie więcej, zostawię link w opisie, polecam to zrobić, ponieważ dla nowych graczy oferowane są świetne bonusy.
A my tym razem spróbujemy jeszcze raz kupić. Wiecie co, być może kupimy te darmowe kręcenia. Patrzcie, tutaj one są. Okej, kupuję. Kupuję. Zaczyna się gra. Ciekawe, ile my z tego wygramy. Patrzcie, już coś mamy. Ile to będzie? sześć złotych. I zostało nam jeszcze osiem spinów. Złotóweczkę mamy. No, na razie się nie opłaciło. Jak widzicie. dwanaście złotych. Trzy spiny i dziewięć złotych. Ostatnie kręcenie. No, ile to będzie? No i jest big win, patrzcie. Ciekawe, czy to się opłaciło. Ile to będzie? dwieście już? No dawaj więcej, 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 dawaj czterysta. Dawaj czterysta, może pięćset będzie? No i teraz... To ile to będzie w sumie? siedemset już mamy na plusie, patrzcie. Mamy tysiąc złotych. Kurczę, nie wierzę, no to się opłaciło. Patrzcie, zapłaciłem dwieście złotych za te kręcenie, a otrzymałem tysiąc złotych. Uff. Wiecie co? Dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wszystkim. Na razie, cześć, pa.